Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na projekcie Fox Finance, także link oczywiście znajdziecie w opisie, a my możemy zaczynać z odcinkiem. Witamy Fox Finance. Fox to progresywny token do automatycznego obstawiania, który wypłaca nagrody za samo trzymanie go w portfelu. Tutaj macie link do social media: Twitter, Telegram, Medium i Reddit. Jak możemy zobaczyć, tutaj zobaczymy podaż w obiegu, tutaj mamy numer, ilość tokenów. No i co? Co się znajduje na stronie? Fox w akcji, biały papier, wykres cen, niezgoda. W białym papieru możecie znaleźć oczywiście bardzo, bardzo potrzebujące informacje dotyczące Fox Finance. No i tutaj możemy zakupić tego tokena właśnie. Klikamy w PancakeSwap, klikamy oczywiście, że rozumiemy to, że token jest importowany, klikamy Continue, no i wpisujemy na przykład, jeśli byśmy chcieli kupić za 1 BNB, tyle tokenów możemy otrzymać w tej chwili. No i co? Serdecznie Wam polecam do zakupu tego tokena, bo oczywiście jeśli trzymacie tego tokena i za każdą sprzedaż i kupno otrzymujecie 6%, znaczy każdy holder otrzymuje 6%, razem wszyscy holderzy otrzymują 6% po prostu reward, także co? Tak to właśnie się prezentuje. O Fox Finance. Fox jest Binance Smart Chain, co oznacza, że nie ma praktycznie żadnych opłat gazowych i prawie natychmiastowych swapów. Każda pojedyncza transakcja obejmuje 6% podatku wypłaconego wszystkim posiadaczom i 6% podatku dodawanego do puli płynności. Zarabiasz więcej Fox i staje się to bardziej wartościowe każdy jeden handel. Jak już o tym mówiłem, mamy już wiele wspaniałych planów dla Fox, w tym zrzuty lotnicze, NFT i działalność charytatywną na rzecz rezerwatów lisów. Tutaj możemy zobaczyć ten PancakeSwap. Oczywiście już Wam to pokazywałem, także tak to wygląda. Fox Finance Tokenomics. Możemy zobaczyć tutaj dystrybucję tokenów, tutaj możemy zobaczyć, ile mają na przedsprzedaży, Dev Wallet, Airdrop i oczywiście całkowity podatek od każdej zamiany. Jest to 12%. Podatek dodawany do puli płynności blokowany codziennie przez 48 miesięcy to 6%. Mapa drogowa Fox Finance. Ciężko pracujemy, aby wdrażać innowacje i ulepszenia w Fox. Także jak możemy zobaczyć, tutaj zaczęli od zrobienia witryny internetowej Fox Finance. No i później zrobili tutaj nowe logo, rebranding, no i tutaj zobaczymy, co dalej robią. Żądania CoinGecko i CoinMarketCap. Możecie też znaleźć tego tokena na CoinGecko lub CoinMarketCap. No i co? Tak to się właśnie tutaj prezentuje. No i możecie zobaczyć, jakie mają przyszłościowe plany. Także co? Macie tutaj też informację, jak kupić Fox Finance w PancakeSwap. Klikacie tutaj w ten film, no i możecie zobaczyć, jak to funkcjonuje. Jest to naprawdę bardzo, bardzo łatwe. No i co? Macie tutaj linki do social media, serdecznie Was zachęcam do zobaczenia ich. No i oczywiście zaobserwowania. Dziękuję za oglądanie, z tej strony CryptoLexu, siemanko, cześć!